Czy biznes może wzmacniać związek? Już za chwilę się o tym dowiemy, bo porozmawiamy z parami, które wspólnie prowadzą Żabkę. Dobrze mieć kogoś, kto razem z nami przeżywa sukces, ale także wyzwania, które taki biznes nam przynosi. Bądźcie z nami. Katarzyna Dowbor, zapraszam.
Cześć.
Cześć, z Błażejewa.
Taka mała miejscowość pod Kórnikiem.
Natalia.
Radek.
Kryziński.
Kryzińscy.
Nie, jeszcze nie.
Ja tak, na inauguracji ambasadorów.
Zaczynamy.
Na kawę dzisiaj przyszli Natalia i Radek. Małżeństwo. Od ilu lat jesteście małżeństwem?
Dziesięciu.
Od dziesięciu lat.
Od dziesięciu lat. No to już to, to chwilę trwa. Macie dwie córki.
Tak.
Jak mają na imię?
Zuzanna i Agata.
Jedna prawie dorosła, a druga malutka.
Dokładnie tak.
<laughs> Radek prowadzi Żabkę.
Tak, dokładnie. W małej miejscowości, w osiedlu, z, z, z małą społecznością, ale czujemy się jak domownicy w niej.
Mhm. Jaka to miejscowość?
To jest Błażejewo.
Błażejewo. Natomiast Natalia pracuje, jakby też ma dużo wspólnego z Żabką, a właściwie bardzo dużo, bo pracuje w centrali Żabki.
Tak, tak. Tak, współpracuję z Żabką e, i zajmuję się procesami franczyzowymi. E, w moim zespole pomagamy franczyzobiorcom, ułatwiamy im tą pracę e, i sprawiamy, żeby te procesy, które, z którymi na co dzień się zmagają, e, no, prze-, jakoś tak płynniej przechodziły e, i nie sprawiały im takiej trudności.
No i teraz ja jestem bardzo ciekawa, kto kogo namówił. Czy ty namówiłaś męża, żeby e, został franczyzobiorcą, czy mąż namówił ciebie, żebyś poszła do centrali?
W ogóle nie było korelacji. <laughs>
<laughs> Nie było nic?
Nie było.
To jak to się stało?
Nie. Yy, ja w czasie pandemii otworzyłem sklep. To była przemyślana decyzja. Yy, no bo wiadomo, jak się pandemia zaczęła, zaczęły się obawy, co dalej z moją pracą obecną, którą, w której pracowałem. A stwierdziłem, że Żabka to taki sprawdzony model biznesowy, także podjąłem decyzję, że tak, będę prowadził swój sklep.
Mhm. A Natalia?
Znaczy, ja w ogóle jeszcze pamiętam, jak mój mąż, jak nawet się poznaliśmy, yy, jeszcze nie był moim mężem, to ciągle tak mówił, ja bym chciał kiedyś prowadzić sklep. Ja, Natalia, zobaczysz, jakiś będę prowadził sklep. Ale takie miałam, no nie, no bez przesady.
No taki żart, tak?
Nie mamy lokalu, nie mamy zaplecza finansowego, gdzie on będzie prowadził sklep.
<laughs> Aha.
No i tak sobie żyliśmy, żyliśmy i w pewnym momencie mąż, pamiętam, przychodzi, Natalia, takie ogłoszenie zobaczyłem, zobacz, Żabka, można otworzyć tam sklep, być franczyzobiorcą. Mówię, No dobra. My ogólnie sobie nie podcinamy skrzydeł, więc e, ja pamiętam wtedy mówię do, do Radka, no to tam napisz, no nie wiem, jakaś rozmowa, zobaczymy, o co w tym chodzi. On, no już napisałem. Ja mówię, no dobrze. <laughs>
<laughs> Czyli teoretycznie się radził żony, ale z drugiej strony już podjął decyzję. Ale a jak ty trafiłaś do Żabki?
Ja wcześniej pracowałam w jednej z sieci też handlowych. Byłam jakby w zakupach, specjalistą w zakupach. No ale tak poczułam, że chyba pora na jakąś zmianę, że podoba mi się ta praca, ale jednak może coś innego. No i zaczęłam aplikować. Fakt faktem, no Żabka jest taką dosyć firmą, nie wiem, znaną w, w, no w Polsce i taką chciałam, o, chciałam spróbować pracować w tym, w tym miejscu. Udało się. Ja na początku pracowałam w Żabce w, w dziale usług, więc troszeczkę czymś innym się zajmowałam niż teraz.
Mhm.
Od roku zajmuję się właśnie tymi procesami franczyzowymi. No i tak próbujemy z poziomu centrali pomagać tym <laughs> franczyzobiorcom w prowadzeniu tego biznesu. Chyba się to udaje. <laughs>
Czy w domu po pracy rozmawiacie o pracy, czy nie?
Nie,
<laughs>
Unikamy.
staramy się, nie.
Unikacie?
Unikamy. Unikamy.
No to ciekawa jestem, co robicie po pracy.
Yy, rodzinnie niekiedy sobie siadamy i gramy sobie w różnego gry planszowe, yy, czy też yy, w karciane. Bardzo też lubimy.
Mm, czyli lubicie tak spędzać czas nie e, e, przy telewizorze, czy, czy siedząc, sprawdzając
Staramy się, nie, tak.
Nie, staramy, ja się staram jeszcze z tą małą jeździć aktywnie sobie na łyżwach, a latem popływać sobie w basenie.
media społecznościowe? Mm, czyli jednak to jest i ruch, a do tego jeszcze jakby takie intelektualne rozwijanie się, bo, bo gracie w gry, no to, to podobno bardzo pomaga właśnie umysł w dobrym stanie utrzymać, także
Tak, tak.
Jakaś odskocznia też trochę od, od tej takiej
fajnie.
Od pracy.
pracy, tak.
A Natalia też z wami na basen chodzi, czy nie?
Nie, bo ja wolę poczytać książkę.
Nie. Łyżwy nie?
<laughs> Nie, łyżwy nie.
Jakie książki czytasz?
Ym, kryminały, thrillery psychologiczne. No, lubię takie ym, książki z dreszczykiem emocji. Tak.
Mm. To ja jestem z tobą w tym, bo ja też lubię. <laughs> Rzeczywiście to nie jest tak, że człowiek szuka e, tej agresji czy, czy tej zbrodni, tylko szuka pomysłu na rozwiązanie, prawda?
Tak, tak, tak.
I takiej, e, czy zgadnę, kto jest winny, co się wydarzyło, prawda? To jest ten dreszczyk.
Jest to też niestety wciągające, bo faktycznie te książki można czytać, czytać, czytać i nie patrzy człowiek na ten czas, który upływa, ale takie przyjemne.
Ale nie uważasz, że czytanie rozwija, że daje taką szansę, jakby lepsze słownictwo mamy, prawda?
Tak, na pewno.
Więcej słów poznajemy.
My w ogóle próbujemy też na dzieci trochę tą, tą pasję też przełożyć. No mniej czy bardziej się udaje, <laughs> ale no myślę, że jednak faktycznie no to czytanie pomaga, tak, więc warto.
E, młodszej czytacie bajeczki?
Przed snem
Tak, tak.
Chociaż teraz już się staramy, żeby ona sama czytała, ale tak, tak, był ten etap siedem.
czytacie, tak? Ile ona ma lat? Siedem. No to już składa literki.
Tak, tak, tak.
Co jeszcze lubicie? Co sprawia wam przyjemność poza pracą? Bo oczywiście Żabka to jest no, wasz sposób na życie, na e, zarabianie, na jakby generowanie e, jakichś oszczędności, ale, ale coś jeszcze robicie poza tym? <chuckles>
Tak, jeszcze, jeszcze sobie wyjeżdżamy gdzieś też spędzać aktywnie sobie czas, czy zwiedzać cokolwiek.
Mhm.
Jak mamy coś fajnego gdzieś tam upatrzone, to sobie jedziemy, sobie zwiedzimy. Jak nam czas na to pozwala i dzieciom oczywiście, żeby ich nie odrywać też ze szkoły, ale jak najbardziej też sobie zwiedzamy trochę, czy wychodzimy sobie na spacery do lasu, bo mamy też niedaleko.
Mhm. Mhm. E, ile ma starsza córka?
szesnaście.
szesnaście lat. A chce jeszcze z wami jeździć, czy już nie?
To zależy gdzie.
Już coraz mniej.
<laughs>
<laughs> Jak jest atrakcyjny wyjazd?
Jak na wakacje, jak na wakacje to jak najbardziej, to, to, to jedzie z nami, ale jak już gdzieś mamy jechać do znajomych czy do rodziny, no może to
<laughs> To już
Nie.
<laughs> nie.
nie, to już nie chcę. No tak, to tak jest z tymi dzieciakami, że one rzeczywiście bardzo są chętne, jak są malutkie, a im są starsze, tym bardziej szukają własnego towarzystwa.
Tym bardziej celebrujemy te wyjazdy z tą młodszą, bo też wiemy, że prędzej czy później nie będzie chciała z nami jeździć.
Żabce, o którą, o którą prowadzisz, na pewno są sytuacje, które was czasem zaskakują. Ja jestem bardzo ciekawa, czy jest jakaś historia, którą chcielibyście się podzielić. Mówię o klientach, o sytuacjach, które wam się wydarzyły.
Oj, tak jest.
<laughs> No, to ciekawa jestem.
Muszę tak to się trochę pochwalić. Nauczyłem e, moją klientkę, osiemdziesiąt lat ma pani, <laughs> dużo zdrówka jej życzę, e, na kasie samoobsługowej.
Mhm.
Tak, pani już umiała kartą płacić, więc kiedyś ją zaprosiłem, jak kasy samoobsługowe weszły do nas do sieci. Zaprosiłem ją, żeby podeszła ze mną, pokazałem jej, gdzie sobie, tak, gdzie sobie co wybrać, jak sobie odbić ten towar i jak sobie zapłacić.
Jak to się robi?
Chyba dwa razy pani pokazałem tylko i pani już, tak, pani już sama teraz podchodzi, idzie sobie do kasy samoobsługowej z bułeczkami, z wodą, sama się obsłuży, mówi, a wy sobie nie przeszkadzajcie.
Wiedziała.
<laughs>
<laughs> No.
Bo jak jeżeli mamy dostawę czy coś, to, to naprawdę, a zawsze z nami jeszcze stanie i porozmawia.
No i to jest chyba ważne. Co jest takiego ważnego, żeby... Jak to zrobić, żeby przywiązać do swojej żabki klienta?
Rozmawiać z nim też. Porozmawiać, stanąć, dzień dobry, uśmiechnąć się, jak tam dzień mija, albo pożyczyć miłego dnia.
No nawet yy, zdarza się tak, że jak jestem obecny na sklepie od rana, robię zamówienie, to niekiedy sobie też idę sobie przejrzeć, jakiego towaru może im brakować przed weekendem i tak dalej. I widzę się z tymi klientami na, na sklepie. No zawsze się dziewczyny, moi pracownicy się ze, ze mnie właśnie śmieją. Mówią, szefie, ty to zamówienie byś zrobił w godzinę, a zajmuje ci ono trzy. <laughs> Tak, ale ten kontakt z klientem dla mnie też jest ważny, że właśnie sobie z tymi klientami też stanę, porozmawiam.
To jest, to jest istotne i ja myślę, że dlatego oni wracają, prawda? Że oni czują to, że ktoś się cieszy, że oni przyszli, a nie mówi, o Jezu, znowu jacyś ludzie przyszli.
Nie, nie, nie.
Tak nie można.
Tak, nie, tak nie wolno.
Czy, y, tak jak mówiła Natalia, y, marzyłeś o tym, żeby otworzyć kiedyś sklep?
<laughs> Tak.
Czy to marzenie jakby jest, y, spełniło się na pewno, ale czy y, to się jakby łączy z tym, o czym marzyłeś? Czy tak miało to wyglądać?
No powiem, że nawet wybiegło poza.
O, jeszcze jest lepiej niż myślałeś.
<laughs> Tak, jeszcze jest lepiej niż myślałem, tak. Dlatego, że też zostałem trenerem. Uczę też nowych franczyzobiorców, którzy przychodzą do nas do sieci, kandydatów na franczyzobiorców, przepraszam.
Mhm.
Pokazuję im, na czym ta praca polega, jak należy postępować i wprowadzam ich do tego, żeby też swoje biznesy tak dobrze prowadzili, jak myślę ja.
<laughs>
<laughs> Tak skromną swoją osobą, ale tak, postaram się jak najlepiej prowadzić swój sklep według standardów w sieci.
No właśnie, te standardy są bardzo ważne. E, powiedz mi, Natalio, e, czy to się zmienia? Czy jakoś wy tam w centrali pracujecie nad tym, żeby to jak najlepiej funkcjonowało?
Tak, my w ogóle, mm, no, różne działy są u nas w firmie odpowiedzialne za różne kwestie, ale my bardzo wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom klientów. Słuchamy tych głosów klientów i idziemy im naprzeciw. Dostosujemy te, dostosowujemy też te standardy w sklepach pod to, co jest potrzebne i oczekiwane na rynku, więc na pewno to się zmienia, to, to się rozwija i pewnie tak jak Radek otwierał sklep cztery lata temu, no to było inne gdzieś tam podejście i in, inne standardy niż są teraz. Ale to jest też istotne, no bo my musimy też utrzymać, tak jak właśnie wspomnieliśmy tutaj, tych klientów. My chcemy, żeby oni do nas wracali. No i fajnie, że wracają. Fajnie słyszeć, że a, bo u was jest fajnie robić zakupy, bo u was zawsze jest towar dostępny. No, to są takie miłe słowa, że faktycznie człowiek czuje, że fajnie, że w to weszliśmy, fajnie, że to robimy i, i już nawet przymykam oko, że męża nie ma w domu. <laughs> Jakby to jest, to jest ten plus taki dodatkowy jakby tego wszystkiego.
A rzeczywiście męża tak często nie ma w domu? Tak absorbuje go ta żabka?
Może teraz już tak nie, ale na pewno te początki to tak. To w ogóle ja tak pamiętam, że nas wszystkich wtedy nie było. My wszyscy wtedy <laughs> byliśmy w Żabce. Jakby tak, no pilnowaliśmy tego, tego interesu, tego biznesu. Ten pierwszy chyba rok był taki no najbardziej Pod względem wyzwań, no bo musieliśmy się też tego nauczyć. Teraz już mamy pracowników, no już bardziej gdzieś tam to wszystko jest tak wyrobione, tutaj widzę, że Radkowi też mniej czasu pewne rzeczy zajmują. No jakby <laughs> chyba tego interesu trzeba jednak pilnować, no i, i faktycznie, no jak, jakby tak całkiem chyba nie poświęcał się i tak jak mówi, nie był w tym sklepie, no to nie wiadomo, czy byłyby takie efekty, jak są teraz.
Co takiego jest, że jakby kiedy tu rozmawiam z wami i z waszymi poprzednikami, to słyszę cały czas, że tych pięć sześć lat temu zupełnie to inaczej wyglądało, a w tej chwili jakby przez to, że, że to się tak rozwija, że tych sklepów jest coraz więcej, franczyzobiorców jest coraz więcej, e, czyli ta Żabka też musi iść do przodu. Ona nie może być w tych starych strukturach, bo czasy się zmieniły.
Tak, dokładnie, tak.
Prawda?
Klient oczekuje czegoś więcej już od nas też nawet.
Mhm.
No, tak jak każdy z nas już teraz wie, mamy też już teraz piece, które, gdzie oferujemy też pizzę, frytki, nuggetsy, różnego rodzaju takie właśnie przekąski. pięć sześć lat temu tego nie mieliśmy.
Mhm.
Mieliśmy tylko kawkę i hot doga.
Mm, tak.
Standardowo.
I to też ileś tam lat temu wprowadzono te maszyny do kawy, czego wcześniej nie było też, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak. Więc też musimy teraz to pielęgnować, żeby po prostu była cały czas tego i dostępność, i żeby klient od nas wychodził tak samo zadowolony, jak wychodził wcześniej.
A czy jest tak, że Radku, że żona od ciebie dowiaduje się, czego jeszcze klienci oczekują i sprzedaje to tam w centrali? <laughs>
Tak, tak, bo też y, mam gdzieś tam niekiedy swoje uwagi i zawsze sobie coś powiemy.
Mhm. Przegadacie to w domu?
Przegadamy, przegadamy sobie to w domu, chociaż unikamy, tak żeśmy wspomnieli, tematów y, związanych zawodowo.
Mhm. Stricte zawodowych, żeby troszkę odpocząć. Mhm.
Tak, tak, tak. Chcemy trochę odpocząć od tego, ale jak już coś jest, to, to właśnie gdzieś tutaj e, rozmawiamy między sobą.
Mhm. Przychodzisz do domu i mówisz: słuchaj Natalia, ja już mam dosyć, że nie ma tego czy tamtego, czy to się nie udaje. I żona idzie i sprzedaje to potem w centrali.
Nie, to bardziej Radek przychodzi, Natalia, bo klienci by chcieli to i to.
<laughs> Nie.
A ja go czasami zaskakuję i mówię, no tak, już nad tym pracujemy. <laughs> Więc czasami wyprzedzam, a czasami tak no podłapię pomysł i mówię, no dobrze, no tam porozmawiam, albo nie, nie, od nie, nie też mój dział jest od wszystkiego zależny, więc jakby e, no musimy czasami gdzieś komuś innemu muszę powiedzieć, czy, czy zapytać o jakieś możliwości.
<laughs> A właśnie.
E, ale tak fajnie jest też to, że klienci też nam podsuwają czasami jakieś różne rozwiązania, albo właśnie franczyzobiorcy. My bardzo sobie też cenimy takie rozmowy z franczyzobiorcami, warsztaty z nimi, no bo jednak oni są najbliżej tego wszystkiego, tego klienta, tych procesów.
Mhm.
Jak oni nam nie powiedzą, że coś im zajmuje zbyt dużo czasu, no to my nie mamy tego feedbacku, żeby coś usprawniać. No to tutaj ta korelacja jest dosyć istotna.
Mhm. Czyli ty masz najbliżej franczyzobiorcę.
Tak.
<laughs> Ze wszystkich kolegów w centrali.
Tak, tak. I też to się przekłada na to, że często właśnie tutaj w sklepie męża y, testujemy, robimy pomiary.
No bo faktycznie to jest taki sklep, gdzie no ja mam najbliżej i najłatwiej mi coś zweryfikować na miejscu i w sumie fajnie nawet o każdej porze mogę <laughs> pójść i, i zobaczyć, jak to faktycznie funkcjonuje. Jak dajemy coś, mamy jakiś pomysł wdrożenia czegoś nowego, no to zawsze też to testujemy. Więc jak się udaje tutaj e, testować na, na jak najbliżej na, e, naszego miejsca zamieszkania, no to, to tym lepiej, no bo można na bieżąco to weryfikować.
Co ostatnio testowałeś? Przyznaj się.
Co ostatnio testowałem? Wprowadzenie ciepłych przekąsek na kasie samoobsługowej.
<laughs> Tak?
<laughs> Tak, teraz już się da.
To się da? O, czyli masz zasługi.
Jakieś zasługi zawsze <laughs> się coś znajdzie.
<laughs> Czyli można sobie zamówić ciepłą przekąskę i...
Tak, i podejść z paragonem do kasjera.
O, proszę bardzo, już zapłacić i tylko przyjść odebrać.
Tak. Dokładnie tak.
Tak.
A.
Bo kasjer też już właśnie widzi u siebie na kasie, że takie coś zostało wybrane, że zaakceptował, także myślę, że, że odbije się to fajnie na, też na rozkolejkowaniu e, gdzieś tam kolejek w godzinach szczytu, nie?
Mhm. No tak, no tak. A, a rzeczywiście te kasy samoobsługowe się sprawdziły?
No u mnie w sklepie tak.
Mhm.
Du- bardzo duża używalność tej kasy jest właśnie u mnie, co przed, tak, co przedkłada się właśnie yy, na resztę obowiązków kasjerskich, które gdzieś tam są, są obok, czyli tam wydawanie paczek i tak dalej.
Szybciej jest. Mhm. Mhm.
Po prostu ktoś, kto wchodzi po napój, może i płaci kartą, może sobie iść do kasy samoobsługowej, zapłacić sobie tam i po prostu może sobie wyjść ze sklepu, a nie czekać w kolejce.
I już. A nie czekać w kolejce. Mhm. No to jest bardzo, bardzo rzeczywiście ważne, żeby ułatwiać to wszystko, a nie skarżą się na przykład klienci, że za dużo u was się dzieje, bo tu paczki, tu gorące przekąski, tu sklep. Jakie jeszcze obowiązki Żabka na siebie przyjęła, wymia- wypłata pieniędzy i tak dalej.
Nie, ja myślę, że klienci wręcz, e, chyba już tak sieć ich nauczyła do tego, że u nas jest dużo i można dużo i można fajnie, bo w jednym miejscu, że nie, że oni wręcz przychodzą i oczekują, że właśnie u nas będzie
Nie.
Że te usługi będą.
można to zrobić, tak.
My jesteśmy w takim miejscu, akurat mamy sklep zlokalizowany, że klienci bardzo sobie to cenią, bo do, do najbliższego punktu mają około dwóch kilometrów, żeby gdziekolwiek się dostać do jakiegoś sklepu i tak dalej, także tak trochę mamy taki monopol, <laughs> tak to jakby to brzydko nazwać, yy, ale bardzo sobie nas, nas cenią, bo mamy wszystko.
Mhm.
Mamy i ciepłą przekąskę, i mamy yy, napoje, i sklep, nadanie paczek, i wypłata pieniędzy, <laughs> i wpłata na kartę też.
Nadanie paczek, tak.
Mhm.
Także klienci bardzo naprawdę sobie to cenią i są zadowoleni z tego.
No właśnie, czyli to jest jakby taka duża, duża, możliwe, duże możliwości, które są niezwykle istotne. Co się najlepiej sprzedaje w waszej Żabce?
No tutaj pieczywo. Te, tak, sprzedajemy bardzo dużo pieczywa, jak i rano, tak i wieczorem.
Pieczywo. Mhm, czyli y, klienci przychodzą, szukają świeżego pieczywa.
Tak, oczywiście, jak najbardziej zawsze to pieczywko jest dostępne dla klientów i, są, i bardzo sobie to cenią, bo zawsze i rano, i wieczorem mają ciepłe pieczywo.
O szóstej rano już jest?
Tak.
Mm, a sami też jecie to pieczywo?
Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Cieplutkiego.
Cieplutkiego kto by nie zjadł, ja też uwielbiam, także absolutnie was rozumiem. A co było dla was największym wyzwaniem we współpracy jako małżeństwo, a co okazało się taką supermocą?
Chyba jako wyzwaniem to, może nie na początku, no bo na początku tylko mąż był w sieci, ja pracowałam w innym miejscu, ale teraz jak już jesteśmy w tej samym miejscu, pracujemy, to chyba to było takim wyzwaniem, no bo może nie zawsze jest komfortowo jednak <laughs> pracować w tym samym miejscu.
Razem, w tej samej firmie?
Obawialiśmy się, że nasze tematy spadną na tematy firmowe, tylko, tylko i wyłącznie.
Tak.
Czyli, że w domu będziecie też rozmawiać tylko o Żabce.
To dwadzieścia cztery na dobę będzie, będzie temat Żabki, ale okazało się, że nie. I chyba naszą supermocą jest to, że takiego balansu <laughs> doznaliśmy i potrafimy sobie z tym radzić, żeby oddzielić.
Że wiemy, gdzie oddzielić pracę i życie prywatne.
Tak.
No ale nauczyliście się tego. To nie jest tak, że to przyszło od razu.
Nie, nie.
Nie, ale musieliśmy też sobie od razu powiedzieć, że, że chcemy ten, ten, tą odskocznię mieć taką, jest praca, ale też jest życie prywatne i yy, no,
Mhm.
I się udało.
udało się.
I to jest chyba najważniejsze, że się udało i że potrafiliście to znaleźć, prawda? Bo mogło się różnie to potoczyć.
Mogło, ale się nie potoczyło. <laughs>
<laughs> I bardzo dobrze. Czyli to nie jest tak, że jesteście po obu stronach barykady, że ty po jednej, a ona po drugiej.
Dokładnie tak. To jest bardziej współpraca między nami, że sobie, e, tak jak wcześniej powiedziałem, e, coś możemy podsunąć, jakiś e, pomysł, który można też fajnie go wykorzystać czy wprowadzić do sieci.
A ciebie w pracy nie podpytują, jak to tam mąż sobie radzi?
Tak, no podpytują, ale to troszeczkę o to chodzi, tak, żebyśmy poznali jak najlepiej tą pracę franczyzobiorcy i mogli później e, no, wymyślać te różne innowacje i usprawniać to, więc tak, podpytują.
Mhm.
Ja w ogóle e, często mam, e, ci ludzie, którzy wiedzą w firmie, że, że mąż jest franczyzobiorcą, no to Natalia, a twój mąż nie mógłby nam sprawdzić tego? <laughs> A zobaczysz, jak wygląda to. I tak, no, często <laughs> mamy w domu takie, przy, przyjeżdżam na przykład z pracy z centrali i mówię e, do męża, że wieczorem będziemy musieli jeszcze podejść na sklep, bo chciałabym e, coś zweryfikować. No dobra, <laughs> dobra. Więc jakby no jest to wsparcie, jest ta współpraca. No ale to chyba jest nam potrzebne akurat. No, mi jest mocno potrzebne w mojej pracy to, że mam tą możliwość zweryfikowania e, faktycznie tych procesów franczyzo, franczyzobiorcy.
Twój sklep jest w centrum miejscowości, czy jest gdzieś poza?
W centrum, w, ce- w centrum osiedla, w centrum tej miejscowości, tej społeczności, więc
Centrum. Mhm. Mhm. Czy y, jakoś udzielasz się charytatywnie?
tak, tak. Jak tylko jest coś organizowane, zawsze charytatywnie e, odstępuję część placu właśnie, żeby koło gospodyń wiejskich mogło też wystawić sobie charytatywnie tam ciasto czy coś takiego, pomóc innym.
Pomóc innym.
To już niejednokrotnie tak się zdarzało, także, także bardzo się w tym udzielamy.
Mhm. Czyli jakby, bo to jest parking twój, tak?
To jest parking.
To jest miejsce, które należy do twojego sklepu.
To jest parking. Dokładnie tak.
Mhm. Czyli dajesz szansę na to, żeby tam rzeczywiście coś się działo, jeżeli to jest rzeczywiście centrum osiedla.
Tak, oczywiście tak. Da- daję w tym szansę, sam nawet idę i też wspieram.
<laughs> Kupujesz coś, wspierasz.
Oczywiście.
No w ogóle jesteśmy takim punktem bardzo rozpoznawalnym, bo jak coś się dzieje, to no tutaj koło Żabki, koło Żabki i jakby wszyscy wiedzą od razu gdzie, <laughs> więc to też jest takie fajne.
Koło Żabki. No właśnie. I to jest bardzo ważne, żeby jeszcze też w tej społeczności, niedużej społeczności, jednak się udzielać i pokazać, że, że coś e, dajemy, a nie tylko bierzemy, prawda?
Dokładnie.
Radku, czy y, kiedy marzyłeś o tym sklepie, no bo to było twoje marzenie, y, szukałeś lokalu, chciałeś kupić, mieć, jak to było?
Nie, nie, nie szukałem. Żabka to, jak wcześniej wspomniałem, to taki sprawdzony model biznesowy z własnym lokalem od Żabki.
Czyli to Żabka zaproponowała ci lokal?
Tak, Żabka zaproponowała lokal.
Mhm. E, I zobaczyłeś, że to jest lokal w tym miejscu, w którym mieszkasz, w którym żyjesz i mówisz, biorę.
Tak, tak.
<laughs>
Yy, dokładnie tak, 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 tak by to, pani Kasiu, wybrzmiało. <laughs>
Ten sklep to jest taki osiedlowy, lokalny, mały sklepik. Ja widziałam takie reklamy, że ktoś tam w piżamie przychodzi do Żabki, w kapciach. Zdarzają ci się tacy klienci?
Tak, zdarzają się.
Bo blisko mają.
Bo bardzo blisko mają, dokładnie.
Ale nie dziwisz się, jak widzisz klienta na przykład w piżamie?
Nie, nie. Na początku już yy, pierwszy raz może się zdziwiłem, a teraz już się przyzwyczaiłem.
Wyskoczył po pieczywo.
Wyskoczył, po pieczywko świeże, coś sobie wziął jeszcze do obkładu i leciał do domku.
<laughs>
<laughs>
To ciekawostka. Rzeczywiście to jest bardzo, bardzo cenne, kiedy ma się tak blisko sklep. Czujesz się, prowadząc tę Żabkę, częścią lokalnej społeczności?
Tak. Tak, bo ta Żabka to jest w takim centrum tego osiedla, gdzie jak hasło pada od klientów, a gdzie się możemy spotkać? To pod Żabką.
Dużo też młodzieży się u nas przewija w sklepie. Tak y, faktycznie y, to nie jest tylko tak, że starsi y, poczuli ten klimat Żabki, ale już widać, że jest ten trend y, w, nawet w młodszych osobach.
Czyli przychodzą młodzi,
Tak, tak.
Tak.
zbierają się, umawiają się pewnie koło Żabki, bo to też...
Tak. Chwalą się, ile mają żabsów. <laughs> Tak.
Szkolenia to bardzo ważny temat, dlatego że Żabka tego bardzo pilnuje, żeby takie szkolenia były. Wy przeszliście takie szkolenia?
Ja tak. Ja nawet y, pracując, można tak powiedzieć, w centrali, tak, miałam szkolenie w sklepie Żabki.
W centrali.
I to nie u męża.
Czyli chodzi o... <laughs> I nie u męża?
<laughs> Nie u męża.
Nie pozwolili u męża?
Y, ja nawet nie wiem, czy bym chciała, bo to jednak, y, to jednak osoba z zewnątrz, której nie znam, mi mówi o tych procesach, o tym, jak powinno się obsługiwać, co należy do obowiązków sprzedawcy, franczyzobiorcy. No i to też posłuchać z innej strony to chyba trochę lepiej, że jednak mimo tego, że już w tym byłam i dużo rzeczy, które słyszałam, już jakby nie były dla mnie nowością, no to jednak chyba to założenie też osób decyzyjnych w Żabce, które te szkolenia organizują, jest takie, żeby jechać gdzieś nawet do innej Żabki, trochę oddalonej od swojego miejsca zamieszkania, jest na plus.
Ale uważasz, że to jest dobry pomysł, że ludzie, którzy tak naprawdę z tym handlem nie do końca mają kontakt, prawda? No bo pracują w centrali, powinni spróbować też tam, gdzie tak naprawdę to wszystko się odbywa?
Tak, no bo to jest to serce tego biznesu i tak właściwie, żebyśmy my później mogli coś usprawniać. To w każdym dziale, no jednak każdy zespół za coś odpowiada, za to, co finalnie dzieje się w sklepie. No to fajnie, że może zobaczyć, jak to funkcjonuje z takiego naj, najmniejszego tego poziomu, z tych, z tych rzeczy, które robi sprzedawca, które robi franczyzobiorca, jak się odbywa przyjmowanie dostaw, jak się rozkłada towar na półce, rozkłada cenówki, takie bardzo podstawy, podstawy, bym powiedziała, tego wszystkiego. I też jak rozmawiam z ludźmi, którzy już też te, to szkolenie odbyli, to bardzo sobie to chwalą i pozytywnie się wypowiadają, więc chyba coś w tym jest. <laughs>
Wiesz, kiedyś pamiętam, tak słyszałam, że jak nawet był właściciel fabryki, to kiedy jego dzieci miały tę fabrykę przejąć, to musiały przejść całą drogę od najniższego szczebla w tej fabryce, zobaczyć, jak wygląda produkcja i dopiero potem mogły zostać współwłaścicielem, prezesem czy dyrektorem. I to chyba było dobre, nie?
No tak, bo to jednak fajnie, że jesteśmy właścicielem biznesu, ale to nie jest takie bardzo lajtowe. To jednak też jest praca, którą trzeba wykonać i nie zawsze też łatwa <laughs> praca. Czasami też wymagająca jakichś poświęceń, tak?
Trzeba to wszystko zobaczyć.
Tak.
Ile dni trwa takie szkolenie dla osób, które są pięciodniowe?
Pięć dni. Tak.
A ty przechodziłeś jakieś szkolenie?
Tak, tak.
Musiałeś.
Też musiałem.
Mhm.
Musiałem też przejść szkolenie na franczyzobiorcę.
A, no tak. I to trochę trwało, ale dało ci dużo?
To też, to też dla mnie było wyzwaniem. Tak.
Mhm.
No na początku nikt z nas nie wie, jak to poprowadzić. Tak, tak jak też wspomniałem wcześniej, teraz ja szkolę tych właśnie, co wchodzą do nas do sieci.
Mhm.
Także wiem i staram się jak najlepiej przekazać im tą wiedzę, żeby też sobie mogli e, łatwo wszystko układać.
Mhm.
Pokazuję im, jak to robić.
A nie boisz się, że sobie konkurencję wyhodujesz?
Nie.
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 <laughs>
Yy, żadnego z moich kandydatów, yy, których w szkole nigdy tak nie, nie traktowałem. Zawsze im się staram przekazać tą wiedzę, yy, moją wiedzę, najlepiej jak tylko potrafię. A do każdego też muszę podejść indywidualnie, bo to są już też niekiedy żony czy też mężowie naszych franczyzobiorców.
No tak, bo okazuje się, że to jest fajna praca.
Tak. Jest to ciężka praca, bo nie powiem, że, że jest to łatwa praca. Mi przynosi to satysfakcję. Oni wszyscy też prowadzą te biznesy już.
I też pewnie przynosi im to satysfakcję.
Tak.
Mhm.
Przynosi im to satysfakcję, bo gdyby im to nie przynosiło, to ich by też nie, nie było z nami.
Ja myślę, że ta satysfakcja jest chyba tutaj najważniejsza, bo oprócz tego, że mamy pracę, zarabiamy oczywiście, to bardzo ważne jest, żeby to była też i pasja, i satysfakcja. Dziękuję wam za tę rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy również. Jeszcze, jeszcze tak mi się spodobało, mówię, no przecież ja będę miał żabi skok.
Biorę, spodobało mi się.
<laughs> Tak.
Z domu?
Z domu do pracy.
<laughs> W kapciach chodzisz czasem?
Jak lato, tak.
<laughs>
<laughs>